VIP.
Cześć, z tej strony Hasajocy Zajączek, a to jest Przygody z Minecraft, tak. To jest moja pierwsza seria, pierwszy odcinek na kanale, tak. I dzisiaj chciałbym porozmawiać trochę o seriach, które będą na moim kanale. Tak. Pierwszą serią to będzie Przygody z Minecraft. Na pewno będę też nagrywał z Need for Speed World, z World of Tanks może, z Arctic Combat i może z gry Pure. To jest taka Pure, czyli taka okłada, że budujecie własne kłady, występujecie w różnych wyścigach, ścigacie się, zdobywacie różne części i tak. I tak, nakopałem trochę rzeczy, pozbierałem drewna, żeby nie było tak nudno na początku. Tak, zrobimy sobie kilof kamienny i mieczyk na wszelki wypadek. A na jakim ja w ogóle gram poziomie teraz? <laughs> Na pokojowy weźmy sobie na normal. Normal. Tak, i to będzie wszystkie serie na razie. Może inne się jeszcze gry ukażą. Tak, chodźmy może poszukać miejsca, jakąś fajny na domek. Ja osobiście bardzo lubię się budować w górach. Tak, ja bardzo lubię się budować w górach. Tak. I dzisiaj się ukaże filmik z tej mojej serii Przygody z Minecraft. Tak, jakby coś, to jest dzisiaj czwartek 20 i dzisiaj się ukaże odcinek, tak. Pewnie widzieliście już na moim kanale moje intro. Sobie sam zrobiłem. Tak. Na razie nie potrzebuję intra, na razie mam swoje, na razie mi się nie znudziło i mi się podoba. Tak. To by było tyle, nie? Teraz sobie trochę pogramy. No już gramy, ale ważne. A może sobie poszukamy jakiejś fajnej miejscówki. Oj, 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 jedzenie trzeba nazbierać. Niedługo.
No na razie fajne miejscówki to tu nie ma, ale no waż. Tu ja byłem. Spiderman. <laughs> O, dynia, dynie, ale szczęście mam. Dynie się przydadzą. A, dyniowy potwór. <laughs> Dobra, sobie nazbierajmy dyń. Ile mamy? 5, jeszcze jedną. Dobra, to już będziemy mieli farmę dyń. O, co tu? O, może tu będzie gdzieś żelazo. O, węgiel nam się przyda. To jest pierwszy odcineczek, więc nie będzie trwał za długo. Bo na razie nie mam czasu, wiecie. Muszę coś jeszcze porobić. O, jakby ktoś mógł, to by mógł mi zrobić ten baner. Jakiś fajny. Potrzebuję baner, bo na razie mam taki z galerii podstawowy, ale bym potrzebował taki baner. Wiecie, jak podobny, taki fajny, z zajączkiem, coś takiego. Dobrze, o, krówka? Ach, ale mi się przewidziało. Ups, miałem spadł laga. Dobra, może tu gdzieś będzie żelazo na powierzchni? Dobra, nie. No to sobie pokopiemy. Tak, odcinki będę wrzucał codziennie. Ale nie bądźcie źli, jak się odcinek nie pokazują codziennie, bo mogę mieć przerwę. Tak. I w lato będzie się naprawdę więcej codziennie po dwa, po trzy, może, no nie aż trzy filmiki, bo by było za dużo. Ale po dwa filmiki będą na dzień. Bo lato, więcej czasu, bo też jest szkoła. Tak. Zostało mi jeszcze w szkole tydzień, jeszcze chodzimy do szkoły i koniec wreszcie. Tak, i to tyle, więc będą dużo. Będę. Jutro może postaram się nagrać z Need for Speeda, Worlda. Tak. O, nic nie znaleźliśmy. No, szkoda.
Więc tak. Ale jeszcze może nagram z moim kolegą Actor Return. On dopiero zaczyna. Więc tak, to z nim będę nagrywał też. No nie ma z kim innym. Nie będę raczej nagrywał z Minecrafta. Więc to by było tyle z tego odcinka. Ja tu pokopię trochę. I się widzimy w następnym odcineczku, więc cześć!